Witam, pozdrawiam. Dzisiaj Wam pokażę paczuszkę. Dostałem gratis od Szymona. No, on tego nie chciał, nie wiem czemu. Ale to ja sobie już tam wszystko wyciągałem z tej folii. Także zaraz Wam pokażę, co tutaj jest. Trochę tam taboru kolejowego. Ja sobie powyciągałem. Zaraz zobaczymy, co my tutaj mamy. Znaczy, może gdzieś tu sobie muszę znaleźć jakąś miejscówę. O. Tutaj mamy wagon osobowy, znaczy to yy, cysterna, ale pójdzie na części, bo już takich wagonów nie chcę. Tutaj mamy Pico Junior. Parowóz ma silnik, ale prąd do niego nie dochodzi. Musiałbym może go podesłać kumplowi, żeby zobaczył. Danielowi. Tutaj mamy tender do niego. Zobaczymy, jak da się zrobić, to się da, jak nie, to będzie jak atrapa. Tutaj jest wagon, cysterna Pico Junior. Oczywiście nie będę kupował części, tylko po prostu ponaprawiam, porobię coś. Tutaj widzę, że jest od parowozika spód z silnikiem, ale też tutaj prąd nie dochodzi, nie wiem czemu, ale silnik jest. Musiałbym to wysłać Danielowi, żeby zobaczył. Oczywiście z tych cystern to niektóre nie będą, yy, nie będą używane. Po prostu se koła wezmę, bo potrzebuję je inne. Inne. Tutaj są takie kolebki, dwa podwozia do kolebek. To oczywiście kolebki będą na pewno, także koła sobie wezmę z cystern, włożę do tych tutaj. Także to będę miał. Tutaj jest yy, Trix, dlatego te koła będą do wywalenia. Sprzedadzą się na statecznym jakieś tam do wagonów statecznych, na... ale może zobaczymy. Tutaj jest, jak da, jak da się dać koła, to da, jak nie, to będzie na atrapę na... Tutaj cysterna taka. No, tutaj widzę, że koła są normalne. Także tam sobie może zrobimy. Także na pewno będę naprawiał. Tutaj nie wiem, od czego to jest. Tu też widać jakiegoś parowozika chyba, ale tu, tu się nic nie kręci. Nie wiem czemu. To jest ciężarek. Może tam coś się blokuje. Chyba że tam jakiś napęd jest w środku pod tym ciężarkiem. Nie wiem. Zobaczymy. Odkręcimy to. Tutaj widzimy wagon. No, ten wagon jeszcze ujdzie w toku. Może być. Jeszcze go zrobi, żeby jeździł.
Ten wagon też ma normalne koła, ok. Też będzie jeździł. Zabytek. Taki stary wagonik. Dobry będzie. Cysterna. No cysterna, widzę, że koła wózki są ok. Także tu się coś, a, są powyginane, to się wyprostuje. Także może będzie coś z tej cysterny. Bo takiej nie mam, ale tej Eaglemos to będzie na części. No i dwa wagony osobowe, które na bank. Nie będę z nich korzystał, ale wózki pójdą na części do modeli kartonowych. Jak będą jakieś kartonowe, kartonowy tabor do zrobienia, no to wózki będę już miał. Nie wiem, czemu on sobie tego nie zostawił, ale wózki będę miał do wózki będę miał do jakiejś, jakiegoś taboru kartonowego. Także na razie dam do kartonu, bo to nie mam czasu się z tym bawić. Także część tego złomu, złomu pójdzie do piwnicy, bo gratisów, prezentów to się nie wyrzuca. Nigdy nie wyrzucałem. Pójdzie do piwnicy. Na kolebki na pewno będą jeździły. Któreś z tych cystern sobie zrobię, żeby będą jeździły. Ten na pewno będę może chciał, żeby jeździła ten wagon. Koła Tyksa się wywali. <clears throat> Ten może zobaczymy. Na pewno to będę to zobaczyć, co jakieś napędują w środku. To jest ciężarek, bo to widzę, że się nie kręci. Ale może się kiedyś przyda. Ciężarek. Tender ma brak jednego koła. Coś tam się wymyśli. To może wyślę Danielowi, zobaczy, może coś tutaj zrobi, bo prąd nie dochodzi. Silnik jest, może coś tutaj te kabelki albo styki coś nie tak mają. A jak się naprawi, to się może kiedyś przyda do jakiegoś budy parowoza, bo ten parowóz widzę ma silnik, ale nie wiem. Jak się uda zrobić, to będzie, jak nie, to będzie atrapa. To będzie atrapa. Także tyle jest wagonów. Tutaj mi kuzyn wysłał film, nagrywał go, ten film jest nagrywany od niego z drugiego piętra. Głuchołazy, kamienica jak zalana jest. Kuzyn mieszka akurat w tej kamienicy. Można powiedzieć, to jest na rynku. On to mi nagrywał, wysłał mi to. Także to było w niedzielę akurat. A to mi posłał filmik nagrywany tam z bloku. Jak ten most runął, te dwa mosty. Akurat moja ciotka, czyli yy, matka kuzyna, to właśnie mieszka w tym bloku. Jakieś dwieście metrów od tego mostu, to jest akurat nagrywane właśnie. Też mi kuzyn to wysłał. Jak te mosty runęły i popłynęły.
Także na południu Polski powódź szaleje, a w Warszawie Wisła ma tylko dziewiętnaście centymetrów, wysycha. Także to dostałem właśnie gratis, także na pewno części kupował nie będę do tego, bo już nie kupuję nic. Tylko z tego wszystkiego coś naprawię, tak żeby to jeździło, zobaczymy co. A to co będzie niejeżdżące, to dam jako atrapę. Dam jako atrapę. Do piwnicy wywiozę. Na razie do piwnicy nie wchodzę, bo u nas parę dni padało, także wszystko jest zalane. Znaczy makieta jest wysoko, także nic jej nie jest, ale tam jest yy, nie wiem, może z pół metra wody. Dobra. Okej, to na tyle kończę. Bo dalej, aha, tutaj widzicie, podklejony jest O R P gryf, a czyli nie podklejony, tylko zlakierowany. Schnie. Jak wyschnie, to wkleję ten wydruk na... Jak wyschnie, to ten wydruk sobie wkleję na blok techniczny. Bo tak wspomnę, mam wichra i gryfa wydruk. Kuzyn mi to wszystko skserował. Skserował. Znaczy, znaczy skserował, nie skserował, tylko wydrukował, bo ściągnął z chomika. Także wichra i gryfa mam z chomika ściągniętego. I to właśnie to są jedyne okręty, które będę miał właśnie z wydruku. Bo nie szło ich kupić nigdzie. A z drugiej strony nawet jakby było, to one są drogie. Bo gryf jest na przykład na Allegro za dwieście złotych, ale tyle nie dam za model, który trzeba będzie kleić. To wolę sobie, wolałem te okręty sobie. Prosiłem kuzyna, żebym ja tam chomika nie mam, ale kuzyn jest na chomiku cały czas. Także on mi to wydrukował. Także teraz będę to naprawiał. Zobaczymy. Dobra, to na razie. Hej.